Hej mała, co chcesz porobić? Pooglądać telewizję? Ja też! Stary, mamy dwadzieścia trzy lata, nie możemy robić dziur w ścianach, bo wyleją nas z pracy! Coś niewiarygodnego, serio, gratuluję, dobra robota. Słychać was na kilometr! Rafi, Rafi, Rafi! Normalnie nasz mister karnawału! Żeby tylko mój stan znowu wszystkiego nie zepsuł. O. Nie mam pojęcia, co się teraz wydarzy, ale dowiemy się tego w tym odcinku wariackiego wyścigu. Jesteście gotowi? Za chwilę wyruszymy na wyjątkowo niesamowitą trasę. To niebezpieczne i mogę zginąć. Co ci nie pasuje? Gadasz jak mój ojciec. Daguś, podpisz rozejm. Daguś, wypuść kurczaczka. Dzięki za udział, padre. Jesteś spoko. Witajcie u sensei Dareta w jego miodzie od dojo. Mam dreszcze i organy mi się kurczą. Może bez pomocy Annabeth i Grovera nie przeszkodziłbym Luke'owi w zniszczeniu Olimpu.